Grałem w Tony'ego Hawka i mogłem robić postać, to kładłem wszystkie tatuaże na mojego pro skatera. Jak grałem w G T A i można było sobie pójść zrobić dziarę, to robiłem wszystkie, jedna na drugą, tak mi się to podobało po prostu. Skąd się wzięło Patryk Hilton? Czy czasami ludzie myślą, że naprawdę się nazywam Patryk Hilton? Wszystko przez Kokę, mojego małego pieska, chihuahua. Bo dwanaście lat temu, kiedy zacząłem tatuować, moi znajomi mówili, że mam pieska jak Paris Hilton. No i stąd cała ta historia. Zrobiłem e, wtedy nickname Patryk Hilton, takiego maila założyłem i voila. Ja widzę siebie tak naprawdę pomiędzy tym i tym. Bardzo lubię las i trawka, posiedzieć sobie, wiesz, gdzieś na wycięciu, ale też potrzebuję czasami, niech będzie to pod, pod postacią tego miasta. Jest to taki mega banał, gdzie inspirację czerpię z natury, ale rzeczywiście tak jest, z tego, co nas otacza, nie? Z jakiejś, czy to będzie stan świadomości na dany moment, czy to będą jakieś obrazki, które cię otaczają. Jeśli popatrzymy na rzeczy, które robię, na moje prace, no to tam jest dużo rzeczy związanych z takim zwykłym życiem też, nie? Czasami, wiesz, tatuuję fotel, bo miałem jakąś taką fascynację przez pewien moment designem, innym razem e, tatuuję rośliny. Dlaczego tak tatuuję, nie? Na to też są pewne fakty. To nie wzięło się stąd, że okej, chcę tatuować jak ten gość, nie? Tylko po prostu jest to suma doświadczeń i no i that's the way it is. Ile dobrze pamiętam, to jest ten spocik. Schodzimy na dół, jesteśmy już przy wodzie. Zajmuję się tatuażem, zajmuję się rysunkiem. Często krążę wokół e, jakiegoś tematu, który eksploruję sobie na różne sposoby. Też landscape jest do tego e, dobrym przykładem, gdzie no, zrobiłem słoneczko na sto sposobów. Rysunek, który powstał w jakimś tam momencie mojego, mojego życia, spotkał się z dobrym odbiorem, no i wiesz, tatuuję go on and on and on. Te najfajniejsze tatuaże, tak jak powiedział kiedyś Steve Boltz, one są, były już zrobione setki razy. Pantera, orzeł, e, sztylet, nie wiem, róża, no ale jakby w tej formie klasycznej odnaleźć siebie i zostawić tam jakieś znamiona, wiesz, swojej twórczości jest najtrudniej. I tak samo myślę sobie, że jasne, można by robić ten landscape, zrobić, wiesz, taki eksperyment, gdzie masz, nie wiem, pięć osób, które robią landscape. Jeżeli to są tatuatorzy czy artyści, którzy są mocno zakorzenieni w tym, co robią, to oni tam przemycą siebie. Profesor od malarstwa, mój Andrzej Leśnik, powiedział tak, że jak ktoś nie maluje dużo, to widać, że nie maluje dużo, bo szuka pewnych koneksji, pewnych połączeń, odnosi się do jakiegoś artysty, do pewnego malarstwa, bo To nie jest jeszcze naturalne. Tatuaż w, w tym momencie, w jakim jest, jest to jakiś szczyt czy ekstrema, nie? Bardzo wiele ludzi się zajmuje lub chce zająć tym, tą dziedziną i ta kultura jest kojarzona z tym, że wiesz, ludzie e, mają taki luz. Ostatnio nawet usłyszałem taką historię, gdzie jeden z moich znajomych mówi, że jest zaskoczony w ogóle, jak wygląda to studio, że wiesz, ludzie chleją i ćpają i tak dalej, a on mówi, jest tak normalnie, nie? I dla mnie właśnie jest tak normalnie po prostu, że jakby przenoszę tutaj to też na ten grunt odpowiedzialności działalności artystycznej. Jasne, że siedzę sobie teraz na słupiku, popijam cisowiankę, ale doprowadzenie do, do jakby dojście do tego momentu, no to jest bardzo, bardzo mozolna praca. Mam na to wszystko jakby pewne wyjaśnienie, nie? To jest przerysowane e, godziny, to są przemalowane kartki, wiesz, zjadłem trochę zęby na tym i teraz jest taki moment troszeczkę dla mnie na, wiesz, przewartościowanie na takie stanowisko, że work smarter, not harder. Angelina Jolie mówi, że beauty it's not necessary, nie? Steve Jobs mówi money it's not necessary. I ja mogę teraz powiedzieć, że wiesz, hard work it's not necessary, ale teraz nie jest to konieczne, gdzie no już zostało to wykonane w pewnym sensie. Tatuaż to są anegdoty, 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 historie, historie. Myślę sobie, że to jest też los tatuatora, żeby dać wam ten, to doświadczenie i im więcej masz tych doświadczeń, też tym ciekawiej możesz to opowiedzieć. Tak naprawdę każdy powód na tatuaż jest dobry, a to, co ty z tym zrobisz, to jest właśnie ta odpowiedzialność. Myślę, że aktualnie rzeczywiście robię sto procent tatuaży, które, gdzie ta odpowiedzialność leży po mojej stronie i ta swoboda artystyczna jest ogromna. Wiele z tych rzeczy, które były w sferze moich marzeń, spełniły się na przestrzeni tych lat i no jest to niesamowite, nie? Jak czasami się nad tym pochylę, to po prostu wow, nie? Czuję, że no jest to bardzo miłe. Nie wiem, czy to dobre słowo, nie? Ale czuję tutaj jakieś tam spełnienie. Choć żeby to nie zabrzmiało może z jakimś takim nadęciem, bo ciągle jest y, I got work to do, nie? Tak bym powiedział. Długa dwadzieścia siedem, Pantera Bydgoszcz, Patryk Hilton.